Witajcie, jest 16 sierpień. Bohaterem tego odcinka będzie arbuz, który miał wyglądać tak. Od razu na samym początku filmu pokazuję to opakowanie, żeby znowu się nie zgubiło, tak jak to miało miejsce 3 dni temu. Otóż zapraszam na film, który nagrałam 3 dni temu o odmianie Queen Yellow. To powinien być arbuz o żółtym mocno miąższu, owalnym kształcie, raczej kształt takiego cepelina, dawnego statku powietrznego, w pasy klasyczne, powszechnie znane, zielone z zielonym. Niestety arbuz tak nie wyglądał tamten, a te kolejne. Ale odłóżmy najpierw to opakowanie, wiecie, bo się zgubi. Pierwszy raz w życiu kupiłam nasiona na, właśnie, poczekajcie, albo Amazon, albo Alibaba. Nie pamiętam w tym momencie, bo zazwyczaj kupuję na eBay z tych zagranicznych portali aukcyjnych. A tym razem dwie odmiany od, no właśnie, innego sprzedawcy też. I co jeszcze powiem? Myślałam, że jest to odmiana o nazwie Run Run, którą miałam w 2021 roku. No ale nie dane mi przekonać się o tym. I tak, spójrzcie Państwo, mam tu kilka arbuzów, które przywiozłam wczoraj, 15 sierpnia, od mamy, bo tam mam dwa stanowiska, numer 3 i 4. Te arbuzy z czwóreczki pochodzą. Proszę, tego arbuzika wyjmujemy. To jest efekt uzyskany no właśnie z tego oto opakowania. Zupełnie nie wygląda tak, jak powinien, ale też pierwszy raz w życiu mam odmianę o takim wyglądzie. O, urwała się, datę mamy? Mamy. O, coś mi tu kotki płaczą. <laughs> Pokażę. Podróbka jest prześladowana przez Fretusię, tą biało-rudą kotkę. I płacze błagalnie, mówiąc: miau, nie rób mi krzywdy. I teraz też tak było. A tu jeszcze spójrzcie dalie, które sadziłam 2 tygodnie temu około. Tak, i spójrzcie Państwo. Pięknie wygląda. Pierwszy raz w życiu takiego mam arbuza o takim wyglądzie. On się zaczął kurczyć. Musiałam go zerwać wczoraj, bo pęd był zaschnięty. Kolejny to przypadek. Pamiętamy, 15 lipca ten się zawiązał. I to był pierwszy zawiązany arbuz na stanowisku numer 4. A to jest trojeść z nasion wysianych rok temu. Mam kilka krzaczków na dwa kolorki, na 3 kwitnące. Teraz idziemy z tym arbuzem do jego brata, który jeszcze inaczej wygląda. A nasiona z tego oto opakowania pochodzą.
Ech, F1 jest napis, nie powiela cech. Czyżby nie kontrolowano zapylania? No, bo też odmiany nie spotkałam o takim wyglądzie. Troszeczkę Otome podchodzi pod ten wygląd, ale Otome jeszcze do tego troszkę brakuje. No więc z tym arbuzikiem idziemy do jego brata. I o, do tego oto arbuzika. Tu w dołku rośnie jedna sadzonka. I właśnie z tejże sadzonki zerwałam 3 dni temu nasiona. Sorry, bo mi wątek ulatuje. 3 dni temu zerwałam arbuza większego. Ten jest mniejszy. Spójrzcie, z tego samego opakowania. Tak wyglądają. Lipa. Jakbym nie przekręcała tego, no to nie uzyskam efektu tego. A teraz zrywamy. Wiesz co, zerwij i bliżej tej tabliczki mi dwa arbuziki postaw. No patrzcie. Tak wyglądają. Jeszcze pal 6, żeby one, wiecie, były dojrzałe. Ale ten sprzed 3 dni to było dopiero. Miał 2% Brix. Kremowy kolor. Szał i rozpusta, jak ja to mówię. Okropność. Człowiek apetytu sobie narobił, nadziei, no nie? Ten, zobaczcie, ma takie plamy. One są tak jakby objawami starzenia się. A widzicie, nie mam teraz etykiety, ale na filmie właśnie sprzed 3 dni jest widać. Ten arbuz zawiązał się wtedy, kiedy jego już rozkrojony brat. Czyli to chyba był 8 lipiec, czy 7. Dobrze, zabieramy tych dwóch. Idziemy działać w temacie. Frecik, daj Frecikowi. Ć. Oj, chyba tam kotek był gościnnie. Frecia, no co ty? Nie? Oż ty, diablico. A tak lubiła być wśród arbuzów. O rany. Dojrzałam coś niefajnego. Muszę go zerwać. Georgia Rattlesnake, ten drugi, mniejszy, który 1 sierpnia się zawiązał. Spójrzcie. Ech, dobrze, że tu jest jego brat większy. No niestety, tak się zdarza.
Fredka, czy ty mrówki wyganiasz? <laughs> Fredka. No. Nie zasypała. Także to jest efekt uzyskany z tego opakowania. A miało być tak pięknie. Kolejne niepowodzenie w tym sezonie. Ech, z nasionami ciężka sprawa. Najpierw ważymy i rozkroimy tego, którego przed chwilką zerwaliśmy. Kilo 13. Natomiast jego brat ważył prawie 1,5 kilograma. A chodź tutaj do płatków dali. Opadły nam płatki dali, przekwitła. Postukamy. Czy będzie dojrzały, czy będzie żółty, czy będzie kremowy. Nie trachnął.
No.
No, dojrzały to on jest. Dojrzały to on jest, powiem wam. Ale nie jest żółty. Nie ma skóry jak powinien. I pewnie nie będzie miał słodyczy jak trzeba. Co za licho. I teraz spróbuję. I jest równie niesłodki jak tamten był. Równie niesłodki, aczkolwiek może minimalnie słodszy. Spójrz. Bardzo podobny, wiesz? Dobra, zakraplamy. Poprzedni, jego brat, miał 2% Brix. A tutaj patrzcie Państwo. No, ile ty teraz dajesz?
4.
Trafiłeś.
4?
Tak, ale muszę wyostrzyć, bo tu i Państwo nie zobaczyli zbyt ostro.
Dwa razy słodszy.
Tak, jest taki słodszy jakby. No i od biedy bym zjadła, od wielkiej biedy. Lewa strona, połączenie barw. 4. Zobacz. To teraz ten, którego wczoraj przywiozłam, a zawiązał się tydzień później niż ten.
Piękną ma skórę. Ojej, 847 gram, słuchajcie. Ha! A on się naprawdę zaczął kurczyć. Jak przyjeżdżałam, patrzyłam na niego. Wchłaniał się, jak powietrze z balona uchodzące. Nic mi to nie mówi. Jaki kolor? Och! Szlag by to... <laughs> Szlag by to jasny trafił. Wiecie co? Ja już liczyłam, że będzie bardziej żółty od tego. Denerwują mnie te arbuzy, denerwują mnie te oferty. Nie powiem. Fu! Fu! Próbuj ty. Nie jest skwaszony, nie, nie. Ale jest jeszcze mniej, uważam, słodki od tego sprzed 3 dni.
Może mieć z 1%.
Może mieć z 1%. Ech. Słuchajcie Państwo, zmierzymy mu cukier. Czy uważacie, że może być wskaźnik poniżej zera? Poniżej 1? 0? No właśnie, ciekawe to. Chyba dużo trzeba nabrać, bo tu soku to tu nie, więcej, dawaj. Ciachniem.
No, starczy, starczy, starczy. Zobacz, tu już jest cały.
No dobra. Mierz, patrz. Proszę pana. Chwila prawdy. No i co? Przez lunetę jak...
No, jak myślisz?
Myślę, że ma 1 albo 0.
Nie.
Nie gadaj.
Mówić ile?
No mów ile.
2,5.
Nie gadaj.
Po prostu zapomniałem się porównania z wczoraj, ale jest.
Nie, sprzed 3 dni. Tamten, wiesz? No. Mówisz, że 2,5, tamten miał 2. Oj, wiecie, nie mogę wyostrzyć.